Q7 e-tron to najnowszy hybrydowy SUV Audi. Napędzają go 3-litrowy turbodiesel V6 i silnik elektryczny zamontowany bezpośrednio przy skrzyni biegów. Łączna moc tego zestawu to 373 konie mechaniczne, ale dzisiaj wykorzystamy tylko te elektryczne konie w stajni, których jest 128. Audi twierdzi, że na jednym ładowaniu akumulatora można przejechać nawet 56 km. Dzisiaj to sprawdzimy. Zabieramy bowiem tego grubasa na trasę maratonu warszawskiego. No, trochę zachodu z tym kablem jednak jest.
Dla przypomnienia, trasa biegu maratońskiego liczy od 2,5 tysiąca lat, 42 km i 195 metrów. Ruszamy spod Placu Teatralnego w Warszawie, bowiem tu znajduje się słupek do ładowania aut elektrycznych, który jest najbliższy linii startu maratonu warszawskiego, a ten w tym roku ruszał spod bramy głównej Uniwersytetu Warszawskiego na krakowskim Przedmieściu.
Ok, słuchajcie, ruszyliśmy. Na dzień dobry komputer pokładowy wskazuje nam 44 km zasięgu na prądzie. Dlatego otworzyliśmy sobie okna, wyłączamy klimatyzację całkowicie. No i oczywiście wybieramy w układzie Drive Select tryb Efficiency, który sprawi, że wszystkie podzespoły będą ustawione w taki sposób, żeby wykorzystać maksymalną wydajność tego samochodu. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego nazwałem Q7 tak brzydko grubasem, skoro sam atletą nie jestem. No ale musicie przyznać, 2654 kg masy, to jest tyle, ile ten samochód waży, to jest naprawdę bardzo dużo. Dla porównania Q7 z 3-litrowym dieslem bez hybrydy waży 2,2 tony, także ten hybrydowy balast to jest aż 450 kg, to są przede wszystkim akumulatory. Przejechaliśmy na razie 4,6 km, zasięgu mamy jeszcze 40 km, ale zeszła nam już pierwsza kreseczka z poziomu akumulatora, który jest tutaj wskazywany w zegarach po lewej stronie, także energia schodzi dość szybko i to mimo tego, że staramy się jechać spokojnie, nie być zawali drogą, ale jednak szanować tą energię. No i słuchajcie, w ogóle co za śmieszny paradoks, że ten samochód, żeby być ekologicznym, musi być aż tak ciężki, chociaż prawdę mówiąc, okej, w tej chwili jadę bezemisyjnie, bo na prądzie, ale żeby najpierw naładować ten akumulator, gdzieś w polskiej elektrowni trzeba było spalić węgiel, a to jest już bardzo nieekologiczne, to ma bardzo wysoką emisję CO2 i póki w Polsce nie będziemy wytwarzali energii ze źródeł odnawialnych, to niestety Samochody elektryczne i hybrydy typu plug-in wcale nie będą takie ekologiczne. Mało tego, jeżeli weźmiecie pod uwagę, że akumulatory do takich samochodów zawierają niektóre metale szlachetne i rzadkie, których wydobycie też jest bardzo, bardzo obciąża środowisko, no to to się w ogóle robi mało ekologiczne. Audi Q7 e-tron kosztuje aż 390 tysięcy złotych. To aż o 80 tysięcy złotych więcej od Q7 z 272-konnym 3-litrowym dieslem. Nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że e-tron ma w standardzie nawigację, LEDowe reflektory i kilka innych bajerów, to i tak jest to kolosalna dopłata. Ekologia niestety kosztuje. Oczywiście trasa, którą jedziemy, nie pokrywa się 1 do 1 z trasą maratonu. Są takie odcinki, gdzie po prostu nie możemy przejechać samochodem, bo na przykład maratończycy biegną tam ulicą pod prąd. Dlatego wpadliśmy w korek na Dolinie Służewieckiej i tutaj w korku niestety zasięg zaczął nam drastycznie spadać. W tej chwili bilans jest taki naprawdę na styk. Zasięg 27 km, przejechane 15,5. Mam nadzieję, że więcej korków nie będzie, bo rzeczywiście zrobi się krucho. Jeżeli podłączacie ładowarkę Q7 e-tron do takiego zwykłego domowego gniazdka 230 V, to naładowanie akumulatora do pełna trwa 8,5 godziny. Przy takim słupku, jak dzisiaj startowaliśmy, czas skraca się do 6 godzin 30 minut. Natomiast jeżeli wykorzystacie kabel z podłączenia do fazy, no to wtedy trwa to zaledwie 2,5 godziny. Pewnie zastanawiacie się, co jeżeli komuś się nie chce bawić z tym kablem, nie ładować tego akumulatora, tylko na co dzień po prostu jeździć w trybie hybrydowym. Przejechaliśmy naszą trasę testową z rozładowanym akumulatorem w trybie hybrydowym, czyli samochód głównie był napędzany przez silnik spalinowy, czasem w mieście włączał się silnik elektryczny. W takich warunkach to auto spaliło średnio 7,8 litra na 100 km. I teraz jak myślicie, ile pali taka normalna wersja 3.0 TDI 272-konna? 7,6 litra na 100 km, więc oszczędność jest tutaj na poziomie 0,2 litra. Tak naprawdę to jest błąd pomiarowy. Także prawda jest taka, jeżeli na co dzień nie ładujecie akumulatora Q7 e-tron, to oszczędności będą praktycznie zerowe. No i zastanawiam się w takim razie, jakie Q7 e-tron daje korzyści względem zwykłej Q7. Q7 e-tron ma wyższą moc od Q7 3.0 TDI, no i potrafi to też przełożyć na osiągi. Sprint do setki zmierzyliśmy 6,4 sekundy, czyli jest to tam o jakieś pół sekundy lepiej od tej zwykłej Q7.
Parę dziesiątych sekundy udaje się też urwać przy elastyczności, no ale nie są to koniecznie osiągi, za które chciałoby się dopłacać kwotę aż 80 tysięcy złotych. Ale muszę przyznać, że jeżdżąc w trybie hybrydowym, tak sobie na co dzień po mieście, ten układ napędowy naprawdę bardzo harmonijnie pracuje. Te silniki ze sobą gładko współpracują, ładnie to się przełącza. Silnik spalinowy jest zawieszony na takich aktywnych poduszkach, także w momencie, kiedy on wkracza do gry, nie ma takiego gwałtownego szarpnięcia. Mało tego, tutaj niezależnie od tego, czy jedziemy na oleju napędowym, czy na prądzie, cały czas mamy napęd na cztery koła. I to głównie odróżnia Q7 od głównego konkurenta, czyli XC90 T8, które w trybie elektrycznym jest samochodem tylnonapędowym. W trybie hybrydowym to tak różnie. Czasami ma się wrażenie prowadzić samochód przednionapędowy, bo jak tam się włącza silnik benzynowy i nagle te 320 koni mechanicznych trafia na przednią oś, następuje to z naprawdę potężnym szarpnięciem. To kompletnie nie pasuje do charakteru tego samochodu. W Audi jest to dużo lepiej zrobione. Rzeczywiście ta harmonia jest zachowana, fajnie się tym samochodem jeździ także w trybie hybrydowym. Udało nam się dotrzeć na metę naszego maratonu i to dokładnie w tym miejscu, gdzie też kończą maratończycy. Po naszej prawej właśnie minęliśmy multimedialny park Fontan. No i czas mamy też taki całkiem przyzwoity, godzina 47, ale co istotne, w momencie, kiedy przekraczaliśmy metę, mieliśmy jeszcze 3 km zasięgu, także mam nadzieję, że na akumulatorze uda mi się przejechać w sumie 45 km. Nasze średnie zużycie prądu na odcinku maratońskim to 27,9 kWh na 100 km, średnia prędkość 24 km na godzinę. Czas na krótkie podsumowanie. Udało nam się Q7 e-tron pokonać dystans maratoński. Energii w akumulatorze starczyło nawet na przejechanie 44 km i 700 metrów. Czy to wyczyn? Moim zdaniem nie. Po pierwsze dlatego, bo Audi podaje dla tego modelu zasięg elektryczny na poziomie 56 km. Moim zdaniem jest to niemożliwe do osiągnięcia, chyba tylko jadąc, nie wiem, 30 na godzinę i to w dodatku z górki. Wyczynem na pewno było to, co wydarzyło się w 490 roku przed naszą erą, gdy posłaniec Filipides biegł z maratonu do Aten, by ogłosić zwycięstwo nad Persami, jednocześnie by ostrzec Ateńczyków przed ewentualnym atakiem Persów od strony morza. No i oczywiście wyczynem jest pokonanie tego dystansu maratońskiego Perpedes, brawa dla biegaczy, którzy się podejmują tej próby. Audi Q7 w tej wersji, w naszych realiach, gdzie produkujemy prąd z węgla, gdzie tak naprawdę nie ma zachęt do zakupu samochodów hybrydowych typu plug-in, to nie ma sensu. Q7 jest świetnym samochodem, ale w takich konwencjonalnych wersjach naprawdę nie ma sensu dopłacać 80 tysięcy złotych do tego, żeby się czasem przejechać na prądzie, żeby się ciągle bawić z tym kablem, żeby naładować to auto. Serio, wybierzcie sobie Q7, która jest super komfortowa, świetnie się prowadzi, ale w normalnej wersji, niech to będzie TDI, TFSI, cokolwiek lubicie, będziecie mieli ekstra auto, ale hybryda nie ma sensu.